Idziemy, Klarusia. Idziemy do góry. Jezus, jakie to jest uczucie. Pięknie. Uuu. <laughs> Żyjemy, na dół zjeżdżamy. <laughs> Nie pokazuj języka, bo tu krowa nasika. O, słodka.
Hello! Zobaczcie, tu zrobiłam kopytka. Chyba mi wyszły takie, no, smaczne, idealne, bo widzę, że są takie też pulchniutkie i w ogóle się nie rozwalają, jak je tutaj cięłam nożem. Mieliśmy ser twarogowy w lodówce. No i trzeba było wymyśleć, co tutaj zrobić. Miałam też ochotę na pierogi, ale nie chciało mi się dzisiaj robić po prostu z braku sił, a przy pierogach wiadomo jest więcej roboty. Naleśniki miałam zrobić z takim farszem właśnie jak do pierogów. Ziemniaki, ser, tam niektórzy dają cebulkę i przyprawy, ale pytałam się Klary, oczywiście nie chciała takich naleśników, więc stwierdziłam, że w sumie można zrobić takie kopytka serowe. Więc one mają w środku ser twarogowy i ja już sobie pierwszą porcję tutaj <laughs> zabrałam i wrzuciłam do gara i właśnie mi się gotują. Tutaj właśnie moja porcja gotuje mi się i zaraz zobaczymy, jak smakują. Ale wydaje mi się, że będzie rewelka. Trochę mi tu zaparowało, ale to normalne, bo narażam aparat na <laughs> taką parę. Kto lubi kopytka, bo ja bardzo lubię w ogóle takie mączne rzeczy, niestety sam gluten. No i potem niestety widzę to po moim brzuchu, bo jest ciąża spożywcza, ale będę zaraz wcinać bez wyrzutów sumienia. A tutaj moje kopytka już na talerzu. Dużo sobie zrobiłam, duża porcja, ale się nie umiem powstrzymać. Masełko mi się roztapia i będę sobie teraz wcinać. Sama sobie mówię smacznego. Dzień dobry w nowym dniu. Ja tutaj sobie zaparzam Zimową herbatkę z cynamonem, herbatkę malinowo-truskawkową. Mam taką fajną laskę cynamonu i ten zapach niesamowity, jak to pięknie pachnie. Do herbatki zaraz wrzucam plasterek pomarańczy z goździkami. Tylko niech mi się tutaj zaparzy ta herbatka i będę sobie popijać. Muszę jeszcze zmontować film. Tak jak mówię, muszę jeszcze zmontować sobie film, ale tutaj mi światło wariuje. Musiałam zapalić światło, bo mi jakoś tutaj wariowało. Raz ciemno, raz jasno. Warunków tutaj nie mam za bardzo do nagrywania, też z lustra nagrywam. No ale tak mi jest łatwiej, więc zaraz muszę usiąść do montażu ostatniego vloga w roku 2024, bo ten tutaj, który nagrywam, prawdopodobnie będzie już w styczniu. I tak, i jestem na YouTubie niecały rok, bo w marcu bodajże 24 dodałam pierwszy filmik. No i tak to zleciało, ale takie różne rozkminy w poprzednim vlogu wrzuciłam. Mamy dzisiaj niedzielę. Klarusia poszła na obiad do babci, chociaż powiem Wam, że wstaliśmy bardzo późno, bo przed 10. Nie wiem, co się z nami dzieje, ale śpimy, jak mamy wolne, bardzo długo. Ja też z psem wychodzę w pół do dwunastej w nocy na jedno siusiu, żeby wytrzymała mi potem, żebym nie musiała się rano zrywać, żeby ona się nie męczyła. No i w ten sposób potem sobie śpimy wszyscy do takich późnych godzin. Więc śniadanko było dzisiaj naleśniki, tradycyjnie w niedzielę, zazwyczaj tak jemy. Śniadanko było po 10, przed 11, nawet nie wiem, no chyba przed 11 już było, a obiad był po 12. To w ogóle nie byliśmy wszyscy głodni, stąd też zostałam w domu, żeby sobie poogarniać swoje rzeczy. I też powiem szczerze, potrzebuję takich chwil dla siebie, takich, wiecie, w samotności, totalnie w samotności, mam ciszę, spokój. Kocham moją rodzinę, tutaj nie ma żadnych tam jakichś zarzutów, ale potrzebuję takiego czasu dla siebie. Nawet jak chcę coś poogarniać tutaj, to nie lubię, jak coś mi się tam plącze, tylko po prostu sama. Trochę się też wychillować, czy poczytać. Zapalone mam świeczki, właśnie parzy mi się herbatka. I tak spędzę ten czas. Jak wrócą, to też postaram się poogarniać jeszcze jakieś ubrania na Vinted, bo nie wystawiłam wszystkich ubranek od Klarusi, więc muszę się tym zająć.
No i jeszcze tam na pewno mam dużo do roboty, <laughs> jakichś innych rzeczy. Choćby poukładanie butów tutaj w naszym przedpokoju, bo wiecznie się zbierają jakieś buty dodatkowe, więc jest co robić na pewno. I tak. I teraz będę kończyć i zasiadam do herbatki. A jeszcze mogę Wam wspomnieć ten komplet, bo jestem znowu w tym komplecie, ale powiem Wam, że bardzo go polubiłam. Prałam już go, więc nic się nie stało, bo bardzo się bałam, że po jednym praniu on mi się zniszczy, bo to jest taki sweterkowy komplet i też się tak się rozciąga, ale na szczęście nic się z nim nie stało. Wygląda tak samo jak przed praniem, nie ma żadnych kulek, więc tak Wam chciałam tylko powiedzieć, że jest wszystko ok z nim po praniu. A tutaj niestety paluszki mojej Klarusi, ona wiecznie, nie wiem, ma jakiś taki nawyk, staje i po prostu dłoń na lustrze. I my z mężem ciągle to wycieramy, no ale tym razem się nie udało <laughs> wytrzeć, bo nas tutaj chyba przechytrzyła. Dobra, idę jeść, idę pić herbatę. Hello, w nowym dniu. Proszę się mnie nie wystraszyć, ale mam olej na głowie. Od jakiegoś czasu stosuję sobie olej kokosowy na włosy. Trzymam go pół godziny na zwilżone włosy i pokażę Wam zaraz, jaki olej, bo mam bardzo dobry olej bio i pięknie pachnie. I zaraz będę musiała zmyć te włosy. A zaczęłam olejować, bo naprawdę już widzę, takie suche te włosy się robią, więc trzeba się wziąć za ogarnięcie ich, żeby się za bardzo nie zniszczyły. Już go raz pokazywałam w jakimś vlogu, ale nie każdy pewnie widział. Jeszcze raz powtórzę, ten olej używam sobie do olejowania włosów. Już używałam kilka razy, więc włosy są bardzo ładne po tym oleju, gładkie, lśniące i to jest jakiś olej bio. To ma nawet jakiś certyfikat zielony. No i bardzo, bardzo ładnie pachnie. Zamówiłam go przez internet. Ja mam akurat tutaj Ten duży słoik, bo to jest o tak, litrowy, ale jeszcze widziałam w sprzedaży, że mają półlitrowy, więc jak ktoś chce sprawdzić sobie na mniejszym, no to jak najbardziej jest taka możliwość. I oczywiście nie musimy go stosować tylko do olejowania włosów, ale też jako produkt spożywczy. Chciałam Wam jeszcze pokazać moje włosy, jak one już same wysuszyły się. Nie używałam dzisiaj w ogóle suszarki i zobaczcie, może widać tutaj lekki połysk. Na blondzie to na pewno gorzej wygląda niż na brunetkach. Jeszcze je tutaj mogę rozczesać, bo rozczesywałam tylko po umyciu włosów, jak były jeszcze mokre. Tak się prezentują włosy po tym olejowaniu. Witam jeszcze w starym roku, 24. Wstaliśmy dzisiaj jakoś przed 9, więc nie jest źle. Ja jeszcze w szlafroku właśnie sobie zrobiłam kawkę i tak jak widać, często piję ostatnio czarną kawkę. Na śniadanko zrobiłam racuszki, więc troszkę roboty z tym było. Chociaż ja jestem tak teraz sprawna w robieniu ciasta. Ciasto nie sprawia mi dużego kłopotu, bo robię to na oko i totalnie szybko. No ale potem jeszcze wiadomo, jabłuszko obrać, pokroić i potem to smażenie, <laughs> bo zależy też, jaką wielkość robimy na patelni, ale ja zazwyczaj tak robię z 3, właśnie takie większe, żeby też nie stać cały czas przy tej patelni. Ale powiem szczerze, że zrobiłam dzisiaj tylko dla Klary, a ja sobie zjadłam guacamole, bo miałam fajne, dojrzałe awokado, ugotowałam sobie 2 jajeczka i miałam też super pomidorki suszone i sobie zjadłam takie śniadanie. Jak widać, mam te płatki pod oczy, które Wam pokazałam. One są fajne, jedynie co one zjeżdżają. Tak jak teraz właśnie widzę i czuję, powoli mi spadają w dół, więc póki one nie wyschną na naszej skórze, no to jest to uciążliwe, że one zjeżdżają. A te perfekty znowu no nie mają takiego czegoś. One po prostu tam, gdzie są przyklejone, tam zostają, więc tutaj jest ogromny minus dla tych płatków pod oczy. Rusia za mną się tu bawi, więc jakieś dziwne dźwięki mogą być. <laughs> No, a ja teraz siadam do kawy. Dzisiaj, tak jak mówię, Sylwester, ale nie mamy żadnych planów. Posiedzimy w domu po prostu. Nelka, pies też strasznie się boi, po prostu już od bodajże, nie wiem, półtora tygodnia, może nawet dwóch to trwa, że codziennie wieczorami, zazwyczaj wieczorami, bo ja nawet słyszałam, że w ciągu dnia są jakieś wystrzały. I spacery z nią to teraz jest naprawdę siku i do domu. Więc nie wiem, jak przetrwamy dzisiejszą noc. Ona pewnie się schowa dziś do łazienki, bo zauważyłam, że jak jest wystrzał, to ona leci do łazienki. No, ale nie jestem za podawaniem żadnych leków pieskom, bo posłyszałam, że są jakieś u weterynarza można dostać. No nie wiem, w zeszłym roku też się tak bała, ale był Sylwester i naprawdę schowała się w tej łazience i przetrwała. Nie było jakiegoś, wiecie, szybszego oddechu albo ślinienia się, bo jakby były takie poważne rzeczy, to tak, to zdecydowałabym się na jakiś lek dla niej na ten dzień. Ale jeżeli widzę, że ona po prostu się boi i szuka jakiegoś schronienia, no to nie będę ją faszerować żadnymi lekami. Dam potem ewentualnie znać, jak przetrwałyśmy ten Sylwester. Nie jest to fajne, naprawdę chyba powinno to być zakazane, jakieś różne wystrzały właśnie i też w ciągu roku. Ja rozumiem ten jeden dzień w Sylwestra, o tej 12 w nocy, niech już to będzie, ale nie wcześniej i nie w ciągu dnia. Po prostu czasami jak szłam z nią na spacer, to takie jakieś dziwne wybuchy, tak jakby gdzieś na jakiejś wojnie. No nie fajnie. Po prostu nie fajnie, ale też rozumiem młodość i rozumiem to, że dużo ludzi i dużo właśnie młodych osób jest po prostu nieświadomych, jak zwierzęta się boją. Niby się o tym mówi, ale jak ktoś nie ma zwierzęcia, psa, czy konia, czy nie wiem, czy kota, to po prostu nie widzi też zachowania takiego zwierzątka, co się może z nim dziać. Że to jest po prostu strach ogromny, niesamowity, no. Muszę być trochę wyrozumiała, ale też po prostu no strasznie to denerwuje. Więc na tyle się trochę rozgadałam. Idę wypić kawę, bo zaraz mi wystygnie. A potem nie wiem, czy jakieś małe zakupy jeszcze zrobimy w tym ostatnim dniu tego roku. Wczoraj byłam na paznokciach, pytałam się też na Instagramie, które wybrać i odczytałam ankietę i większość z Was właśnie wybrało ten kolor. No i ja właśnie też przed ankietą, bo nie widziałam jeszcze wyników, wybrałam ten kolor, więc widzę, że większości się podobał. To jest taka czerwień, ale połyskująca. No dawno czerwieni nie miałam w ogóle na paznokciach.
Ale u mnie się to zmienia. Ja mogę mieć nudziaki, mogę mieć, nie wiem, właśnie czerwone, mogę mieć czarne, mogę mieć maty, mogę mieć połysk. U mnie to po prostu się to zmienia. Nie mam tak, że lubię tylko nudziaki i tyle, więc przyszedł czas teraz na takie. Więc 3 tygodnie będę chodzić w takich połyskach. Ale jest bardzo ładny. O, ostrość. To jest taka tafla, więc te brokaty nie są też takie chamskie, tylko to jest taka ładna tafla. Więc tak się prezentują. I zostawiłyśmy troszkę dłuższe, nie wiem, czy tam zauważyliście, ale są troszeczkę dłuższe, bo zazwyczaj do samego końca je piłujemy, ale tym razem, że taki kolor wyglądają ładniej na dłuższym paznokciu. My gotowe, jedziemy do sklepu
Tak, autobusem.
autobusem, dokładnie. Nie mamy teraz autka, bo tata nam zabrał, a dzisiaj są sklepy krócej otwarte, a potrzebuję kilka rzeczy, więc sobie jedziemy. Zaraz mamy autobus i musimy uciekać.
Tak.
Klarusiu, co kupiłyśmy?
Po sukienkę.
Sukienkę. Ale jaką? Taką piękną, na bal. Tak, chowam ją.
Trzymaj.
Cieszysz się?
I koronę.
Z koroną.
Mam.
No zapakowana jest ta korona.
Tak. I suknię, żeby tata nie widział jak.
Tak, suknię, żeby tata na razie nie widział. Bo Klara przyjdzie do domu, przebierze się
Tak. Tak szybko i pokażę.
i się pokaże.
Tak.
Będzie wielkie zaskoczenie, bo suknia jest naprawdę genialna. Nawet ma koło, nie?
Ale pamiętajcie, nie wolno pokazać.
<laughs>
Jak będziemy w aucie, nie można pokazać.
Tak, pamiętam.
Ale pamiętajcie
Bo potem nie będzie niespodzianki, nie? Jak pokażę w aucie.
jeszcze.
Co? Co chcesz powiedzieć?
Właśnie musimy ubrać koronę.
A to ja. Tak, musimy ubrać koronę do tej sukienki, żeby pasowało, nie? Wszystko. Potem pokażemy, jak wyglądasz, nie?
No i jest i on. Zdecydowałam się. Przyda mi się na pewno, więc mam aparat. Tak się cieszę. Jeszcze będę się bardziej pewnie cieszyć, jak zobaczę, jak nagrywa, jak się tym nagrywa. Więc no, jestem mega, mega happy. Chciałam się z Wami pożegnać, zakończyć ten film. Jesteśmy już po Sylwestrze, już mamy nowy rok 2025. Witam serdecznie w nowym roku, ale to jest zakończenie tego vloga. Jeszcze mówiłam, że wspomnę Wam, jak Nelka przeżyła Sylwestra, więc no bała się bardzo, tak jak wspomniałam o tym wcześniej. Jak były wystrzały, to chowała się po prostu w łazience i tam sobie spokojnie siedziała albo się położyła, ale też często nasłuchiwała, że jednak coś się dzieje. I były momenty, że przychodziła do nas, bo chciała z nami po prostu posiedzieć, ale się trzęsła. I znowu był jakiś wystrzał i uciekała do tej łazienki, więc tak spędziła Sylwestra w łazience. Ale widziałam, że w łazience trzyma się tam, po prostu tam chciała siedzieć. Tak jak mówiłam wcześniej, jakoś szybciej nie oddychała, ani nic innego jej się nie działo, więc przetrwała tę noc, więc cieszę się bardzo, że nic poważniejszego jej się nie działo. I teraz mamy początek roku, niestety wieczorami jeszcze są jakieś wystrzały, więc czasami się zdarza, że wyjdziemy na spacer, a tu znowu jakiś wybuch, więc oczywiście uciekamy szybko do domu, ale już zdążyliśmy też zaliczyć wieczorne, dłuższe spacery, więc powoli myślę, że już to się uspokaja, więc bardzo się cieszę. Byle już przestali naprawdę wystrzelać tymi fajerwerkami, bo nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale ile zwierząt ginie, już o tym tutaj mówiłam, ale też widziałam post, w którym naprawdę widać było zwłoki tych zwierząt, mnóstwo ptaków, jakieś sarenki, pies też, no po prostu no straszne, straszne widoki. I to jest tylko ten jeden wieczór. To nie jest tego warte po prostu. Nie wiem, no jest mi przykro nawet jak o tym mówię. Serce mi pęka i właśnie jak widziałam te wystrzały, to No to nie umiałam się też cieszyć, tylko po prostu widziałam i domyślałam się, jak te ptaki, jak te zwierzęta się boją. Nawet właśnie jak wychodziłam z Nelką jeszcze na ostatnie siku, to jeden ptaszek też mi tak przeleciał, bo akurat też ktoś wystrzelił i po prostu on tak wpadł na to drzewo, więc też słyszałam, że one nieraz się po prostu roztrzaskają o cokolwiek, ale ten ptaszek na szczęście po prostu się złapał dobrze jednej gałązki małego drzewka, więc gdzieś tam mu się udało, mam nadzieję, ale no jest to smutne po prostu i nie jestem za wystrzałami i tak, po tym właśnie poście też co zobaczyłam, co słucham, nie jest tego warte naprawdę. A potrafimy się też przecież bawić bez jakichś tam wystrzałów. No nie wiem, jakoś powinniśmy to naprawdę załatwić, uregulować. No, więc już skończę ten temat. Dziękuję, kochani, za oglądanie, że tutaj jesteście. I niebawem nowe filmy w nowym roku. Pa, pa!